Chciałam bardzo podziękować, że przyszliście, bo chcielibyśmy Wam trochę opowiedzieć o tym, co się będzie tutaj działo, co robiliśmy do tej pory i też e, usłyszeć od Was Wasze historie i Wasze wspomnienia z tego miejsca, trochę wymienić informacje e, i zbudować na przyszłość też dobry klimat dla tej inwestycji.
Mogę dzisiaj z perspektywy czasu powiedzieć, że mało jest takich przykładów na świecie. Myślę, że jesteśmy na podium.